Witajcie, moi drodzy. Chciałbym, abyśmy dzisiaj rozpoczęli taki cykl 7-8 wykładów związanych z małżeństwem. I chciałbym dzisiaj rozpocząć od takiego tematu. Może nie będzie to jakiś taki temat łagodny, miły, ale na pewno do przemyślenia i na pewno mocno zastanawiający. I prawdopodobnie bardzo rzadko poruszany. I tym bardziej chciałbym rozpocząć ten cykl tematów w małżeństwie właśnie od tego. I rozpocznę od listu do Hebrajczyków i 13 rozdział, 4 werset. Posłuchajcie tego. List do Hebrajczyków 13:4. Małżeństwo ma być otaczane szacunkiem przez wszystkich. My wiemy, że małżeństwo rozpoczął Bóg już w raju, kiedy powiedział do Adama i do Ewy, do kobiety i do mężczyzny, że oto ci dwoje ludzie stali się jednym ciałem. I tak było to zaplanowane przez Boga i tak to powinno trwać do dzisiaj. Oczywiście my wiemy, że dzisiaj trochę inaczej to wygląda. Ale Bóg powiedział, że małżeństwo ma być otaczane szacunkiem przez wszystkich. I uważajcie, co dalej. A pożycie małżonków bez skazy. Bóg bowiem osądził uprawiających prostytucję i cudzołożników. I chcę dzisiaj właśnie o tym mówić. Cudzołóstwo. Czym ono jest? I jakie ono konsekwencje przynosi? Popatrzmy na list do Koryntian, 6 rozdział, 9 werset. Albo czy nie wiecie, że niesprawiedliwi nie odziedziczą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się. Ludzie dopuszczający się nierządu, bałwochwalcy, cudzołożnicy, mężczyźni współżyjący między sobą i ci, którzy się im oddają, złodzieje, chciwcy, pijacy, oszczercy, zdziercy, nie odziedziczą Królestwa Bożego. Na pewno wszyscy znamy 10 przykazań Bożych. Wiemy, że 3 z nich odnoszą się bezpośrednio do naszej relacji z Bogiem, ale reszta odnosi się do naszej relacji z innymi ludźmi, między nami. I jeżeli miałbym powiedzieć Tobie, żebyś wybrał najważniejszych 10 rzeczy, albo 10 wydarzeń ze swojego życia, albo 10 rzeczy ze swojego małżeństwa, To te 10 rzeczy to byłyby takie wielkie kamienie, że tak powiem, nie jakieś tam ziarenka piasku, ale takie najważniejsze rzeczy. I kiedy Bóg mówi o naszym życiu, kiedy Mojżesz poszedł na górę do Boga i otrzymał od Niego 10 przykazań Bożych, a więc 10 takich wielkich kamieni dotyczących naszego życia, naszych relacji, to zobaczcie, że jedno z tych przykazań mówi i brzmi: nie cudzołóż. Więc jest to jedna z najważniejszych rzeczy w małżeństwie. Nie cudzołóż. Ja mówię tutaj, przeczytałem tylko trzy wersety, oczywiście jest ich wiele. W całym Starym Testamencie Bóg bardzo często odnosił się do ludzi i do Żydów, do Izraela, mówiąc o nich, że wy cudzołożycie, wy zdradzacie mnie z innymi bogami. Tak? I nazywał to bardzo często cudzołóstwem, zdradą. Tak jak powiedziałem na samym początku, że Bóg uczynił nas jednym ciałem, małżeństwo Bóg uczynił jednym ciałem. O tym powiemy jeszcze więcej w następnych wykładach. Ale spójrzmy na to, że to nie jest jakieś nowe pojęcie i jedyne w Biblii. Bóg powiedział, że On Kościół uczynił jednym ciałem, że Jezus jest głową Kościoła, a my jesteśmy członkami, którzy i składamy się na jedno ciało Chrystusa. Kiedy weźmiemy w ogóle Boga, to my wyznajemy Boga w trzech osobach. Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Jest jeden Bóg, ale są trzy osoby i one tworzą jedność. Wiem, że nie wytłumaczymy tego dzisiaj. Myślę, że jest to też pewnego rodzaju dla nas tajemnica, czym jest do końca to jedno ciało w małżeństwie. Ale jedno jest pewne. Kiedy wstępujemy w związek małżeński, stajemy się jednym ciałem. To jest też związane z tym, że nasze dusze są połączone, a przede wszystkim jesteśmy połączeni w duchu. I chociaż jesteśmy dwiema osobami, to stanowimy jedno ciało. I to jest tak niezwykłe. I to jest pierwsza relacja i chyba najważniejsza, myślę, że mogę śmiało było powiedzieć, że najważniejsza w naszym życiu. Pamiętaj, twój mąż czy twoja żona to jest osoba, z którą spędzisz całe życie. W normalnych sytuacjach dzieci wychodzą za mąż, żenią się i zakładają swoje rodziny i opuszczają rodziców. Tak jak Bóg powiedział, opuści człowiek ojca i matkę, tak? Innymi słowy, a my oboje zostajemy i mamy ze sobą życie. I jak ważne jest, aby budować swoje relacje, budować komunikację w życiu, dbać o małżeństwo, szanować małżeństwo. Tak jak mówi list do Hebrajczyków o tym, abyśmy wszyscy szanowali małżeństwo i instytucję małżeństwa jako taką, która dzisiaj powiedziałbym, że jest trochę w takiej pogardzie.
I kiedy patrzymy na małżeństwo z Biblii, to widzimy tutaj, że to jest coś pięknego, coś dobrego i coś tak naprawdę jakby najważniejsza relacja tu na ziemi, jaką może człowiek stworzyć z drugą osobą. Oczywiście dzisiaj mamy do czynienia z wieloma różnymi, że tak powiem, poglądami na ten temat. Najczęściej są to bezbożne poglądy, które nie mają nic wspólnego z Bogiem, chociaż bardzo często ludzie, którzy je głoszą, no, nawet potrafią mówić o Bogu, tak? Słuchajcie, to, co dzisiaj ma miejsce chociażby, tak? Kiedy jest taka moda na to, aby wchodzić do szkół, może jeszcze u nas nie, ale o tym się głośno zaczyna mówić. Występują różnego rodzaju osoby w telewizji, które twierdzą, że absolutnie należy w szkołach uczyć młode dziewczyny, 13 i chłopców, 13-14-letnie dziewczyny, jak współżyć, żeby nie zajść w ciążę, jak współżyć i się odpowiednio zabezpieczyć. To jest bardzo ciekawe. Też o tym powiem na innym wykładzie dłużej, ale zobaczcie, do czego to zmierza. Innymi słowy, nie mówi się ludziom to, co mówi Bóg. Zachowaj swoje dziewictwo, czy to jesteś chłopcem, czy dziewczyną, aż do ślubu. O tych rzeczach się dzisiaj nie mówi, z tego się ludzie śmieją. Ale Bóg nazywa wszeteczeństwo, a więc współżycie seksualne przed małżeństwem, tak? Czy też cudzołóstwem, czyli współżycie seksualne poza małżeństwem, kiedy jesteś w związku, Bóg nazywa to grzechem. Bóg nazywa to grzechem. I tak naprawdę ludzie, zdradzając się, czy zdradzając siebie, popełniają na swojej duszy wielką zbrodnię. Nawet o tym często nie mają nawet pojęcia, jakie to będzie miało konsekwencje. Spotkałem kiedyś pewnego chłopca, a w zasadzie miał on pewnie 17-18 lat. I rozmawiałem z nim dłuższy czas. I zaczął mi mówić, że w zasadzie on dziewczynę zmienia co 2 tygodnie. Nie ogranicza się seksualnie. Ale kiedy patrzył na mnie, zobaczyłem w jego oczach łzy i powiedział mi tak: gdybym mógł dzisiaj to zmienić, to bym to zmienił. Mówi, nie wyobrażam sobie, żeby mieć żonę, a jednocześnie nie mieć innych kobiet na boku, tak? Nie wyobrażam sobie takiej normalnej rodziny. Gdybym mógł to zmienić, zmieniłbym to, ale wiem, że już teraz za późno. Chcę ci powiedzieć, nigdy nie jest za późno. Możesz to zmienić. Jezus chce wybaczyć tobie wszystkie twoje grzechy, nawet jeśli popełniałeś różnego rodzaju grzechy do tej pory, ale chcesz poznać Jezusa, chcesz zwrócić się do Niego, On automatycznie wybacza ci wszystkie grzechy. Ale to też oznacza, że kiedy słyszysz takie słowo, nie rób tego więcej nigdy. Nigdy nawet nie zbliżaj się do tego, uciekaj przed tymi rzeczami.
Kiedyś spotkałem też młodych ludzi i chłopak był z dziewczyną, którzy ze sobą chodzili i byłem może trochę taki bezczelny wtedy. Zapytałem tego chłopaka, słuchaj, kiedy będziesz chciał mieć żonę, to czy wybierzesz sobie dziewicę? Czy wybierzesz sobie taką, o której wiesz, że już ona była z tym chłopakiem, z tamtym chłopakiem? Nie no, pewnie, że dziewicę wybiorę. I ta dziewczyna, która okazało się, że była jego dziewczyną, stała, słuchała obok i widziałem, jak jej się głupio zrobiło. Widzisz? Jak jesteś dziewczyną, nie oddawaj swego ciała tak łatwo. Jak jesteś chłopakiem, to powstrzymaj się. A twoje życie w małżeństwie, twoje życie seksualne będzie czymś najpiękniejszym i najlepszym, co może ci się przydarzyć. Dobrze, ale idźmy teraz do takiego miejsca w Biblii, w przypowieści Salomona. Pamiętam, kiedyś w jednym z kościołów wydarzyła się taka oto sytuacja. Przyjechał pewien misjonarz i on głosił na temat małżeństwa. I jednym z jego wykładów było właśnie zdrada w małżeństwie, cudzołóstwo. I było wiele osób, słuchały tego i tak, wiecie, jak to ludzie czasami, nie, no ale to takie słowo, no dobra, ale to przecież to, czy to nas dotyczy. W ciągu następnego roku w tym kościele 4 mężczyzn zdradziło swoje żony, w tym 3 liderów. Z tych 4 małżeństw tylko jedno się ostało. Trzy się rozpadły. To jest tragedia. Oczywiście, żeby było jasne, mężczyźni cierpieli w swoich duszach, kobiety cierpiały jeszcze bardziej, poczuły się zdradzone, straciły zaufanie, dzieci były rozgoryczone, nie rozumiały dlaczego. Strzeż się, strzeż się cudzołóstwa. Salomon. Wiecie, kim był Salomon? Czy wiecie, że Biblia mówi, że Salomon miał 300 nałożnic i 700 żon? Nie, to Biblia o tym mówi. Ja mówię tylko o tym, że miał 700 żon i 300 nałożnic. Nie wiem co jeszcze, ile miał. Ale posłuchajcie. I ten oto człowiek został nazwany najmądrzejszym człowiekiem na świecie przez Słowo Boże. I wierzę, że tak było. Napisał przypowieści Salomona wiele mądrości, ale właśnie dlatego, że Salomon, który doświadczył tego wszystkiego, to właśnie on pisze, jak zdradliwe jest cudzołóstwo. Kiedy on pisze pieśń nad pieśniami, to wydaje się, jakby to był jego wyraz pragnienia, jego tęsknoty do tej jednej, jedynej, czego już nie był w stanie doświadczyć.
I Salomon pisze również, pisząc o małżeństwie, bardzo dużo mówi na temat cudzołóstwa. Kiedy pisze w księdze, w ogóle Księga Kaznodziei Salomona, gdzie jest napisane, że o pochwale, gdzie on mówi o pochwale małżeństwa. Mówi, że sznur podwójny, nie tak, nie, może ja to przeczytam, żeby też to tak zabrzmiało, jak trzeba. Tak, tu wiele rzeczy jest na temat marności, ale kiedy czytasz Księgę Kaznodziei Salomona, pamiętaj jedną rzecz. Czytając ją, musisz zwrócić uwagę na to, że to jest księga, która pokazuje życie człowieka z takiego punktu ziemskiego, a tak naprawdę jej przesłanie dotyczy tego, że życie bez Boga jest bez sensu, jest marnością. Zachęcam cię żyć z Bogiem. Dobrze, ja kolejnym razem ten werset przeczytam z Kaznodziei Salomona, natomiast skupmy się teraz na przypowieściach Salomona i na tym, co on tutaj, co Salomon mówi na ten temat. 5 rozdział od początku czytajmy. Zwróć uwagę na mą mądrość, mój synu. Zadbaj o to, by zrozumieć moją myśl. Chodzi o to, byś zachował rozwagę, a twe wargi pilnowały poznania. Owszem, obca kobieta ma na wargach miód, a jej podniebienie gładsze niż oliwa. Jednak potem jest gorzka jak piołun i ostra jak obosieczny miecz. Chwila słodyczy. Ta chwila, czy też nieopamiętania się, pożądania. Chwila, która ma tak potężne konsekwencje. Kiedy wydaje się na początku ta obca kobieta, jak ktoś kiedyś powiedział, trawa jest zawsze bardziej zielona u sąsiada, tak? Ta obca kobieta na początku jest jak miód, jak oliwa, jest tak fajnie, ale po wszystkim jest gorzka jak piołun i ostra jak obosieczny miecz. Pomyśl o tym, rozważ to słowo. Stąpa ona prosto ku śmierci, zdąża wprost do świata umarłych. Czy chcesz z nią tam iść? Czy chcesz za nią podążać? Nie chcę kroczyć prostą ścieżką życia, nawet nie wie, jak zgubne są jej szlaki. Teraz więc posłuchajcie, synowie, nie lekceważcie mojej przestrogi. Trzymajcie się od niej z daleka. Nie podchodźcie do wejścia jej domu, bo inni pozbawią was sławy. Okrutni ludzie zmarnują wam lata.
Waszym mieniem nasycą się obcy, a wasz trud skończy się w cudzym domu. Będziecie narzekać u kresu życia, gdy przeminie młodość z jej wigorem. Jak mogłem nie trzymać się karności? Jak mogłem odrzucać przestrogę? Jak mogłem nie słuchać wychowawców, lekceważyć głos nauczycieli? Chwila i wpadłem w nieszczęście ze strony zgromadzenia i rady. Dalej kolejny werset, który mówi w ten sposób. 6:24. To wszystko ochroni cię od niewiernej kobiety, od pokus cudzej żony. Nie pragnij w głębi serca jej urody, oprzyj się trzepotaniu jej powiek. Widzisz, wszystko zaczyna się od twoich myśli, od twoich wyobrażeń, od tego, o czym myślisz. I kiedy zapragniesz w głębi serca jej urody, to już diabeł stworzy sytuację, abyś mógł to dalej pociągnąć. Ja pamiętam kiedyś taką historię, nie wiem, gdzie to się wydarzyło, ale ktoś to kiedyś opowiadał. Był pewien mąż Boży, człowiek, który jeździł, głosił słowo. I w pewnym momencie na jego spotkaniach przychodziły dwie kobiety i one jeździły z nim po różnych miejscowościach. Oczywiście bardzo ładne, biły brawo, wszystko super. I rozmawiali ze sobą często, one jeździły za nim i w pewnym momencie on wynajął pokój w hotelu, one również w tym samym hotelu i dzwonili się. Dzwonili się. I ona była wtedy pod prysznicem, więc opowiedziała mu o tym. A kiedy poszła do niego, to już szybko się wszystko potoczyło. On miał żonę, dzieci. I w ten sposób zdradził. Czasami nawet nie wiemy, że diabeł planuje pewne rzeczy. Nie rozumiemy tego. Biblia mówi, że on zastawia na nas zasadzki. Wiecie o tym? Zasadzki. List do Efezjan, szósty rozdział. A my potrzebujemy być na tyle blisko Boga, żeby się temu oprzeć. Czytajmy dalej. Bo gdy kobieta nierządna odda się za obiad, cudza żona może kosztować życie. Wiecie, o czym tutaj jest mowa? Że Bóg nie pochwala tutaj chodzenia do domów publicznych albo spotkania na swojej drodze prostytutki i współżycia z nią. Bóg nie o tym tutaj mówi, że to jest dobre, nie pochwala, ale mówi o tym, że nawet jeżeli ktoś coś takiego zrobi, to współżycie z czyjąś żoną lub zdrada swojej to nie ma nic chyba gorszego. Albo jest to jedna z najgorszych tragedii w życiu danej rodziny. Dlatego mówi, że za prostytutkę możesz zapłacić. To jest dosłownie to powiedziane. Kosztuje obiad, tyle co obiad. Ale cudza żona może kosztować o wiele więcej. Może kosztować twoje życie. Twoje życie rodzinne, twoją, że tak powiem, sielankę, twój pokój i wiele cennych rzeczy. Twoją radość, a później jest tylko smutek. Czytajmy dalej. Czy da się zgarnąć do zanadrza ogień i nie spalić przy tym odzienia? Czy można chodzić po żarze i nie poparzyć sobie stóp? Podobnie jest z tym, kto zachodzi do żony bliźniego. Nikt, kto jej dotyka, nie ujdzie bez kary. Czyż nie gardzą złodziejem za kradzież, choćby dopuścił się jej będąc głodny? Gdy go złapią, musi oddać po siedmiokroć. Czasem traci wszystko, co posiada. Temu jednak, kto cudzołoży, brak rozumu. Niech to robi, jeśli szuka swej zguby. Dorobi się sińców i niesławy, a swej hańby już nie wymaże. Zazdrość bowiem podsyci gniew męża, nie będzie pobłażał w dniu zemsty. Nie przejedna go żaden okup, nie zechce. Nic nie zechce, choćbyś mnożył prezenty. 7 rozdział. Strzeż, mój synu, tego, co ci mówię. Ceń jak skarb moje przykazania. Przestrzegaj ich, abyś żył szczęśliwie. Strzeż moich nauk jak źrenicy oka, przywiąż je sobie do palców u ręki, wypisz je na tablicy swego serca. Wyznaj mądrości, ty jesteś moją siostrą, a rozum nazwij moim krewnym, aby cię strzegły przed obcą kobietą, przed nieznajomą, która nęci gładką mową. Wyglądałem raz z okna mego domu, wychyliłem się z lekka przez kratę i co widzę wśród prostych, co między chłopcami, młodzieńca bez rozumu. Szedł ulicą niedaleko jej mieszkania, zboczył na drogę wiodącą do jej domu. Zmierzch zapadał, dzień miał się ku końcowi, noc powoli pogrążała wszystko w mroku, gdy właśnie spotkała go ona. Wtedy skąpy strój i plan skryty w sercu. Podniecona, gorąca, niespokojna, nic nie mogło zatrzymać jej w domu. Wyszła na ulicach, na placach, czeka na każdym niemal rogu. W końcu chwyta go, całuje i lubieżnie namawia. Mam posiłek z dziękczynnej ofiary. Dzisiaj właśnie spełniłam swe śluby. Dlatego wyszłam, aby cię tu spotkać. Szukałam i wreszcie znalazłam. Zasłałam łóżko pięknymi kobiercami, barwnym płótnem sprowadzonym z Egiptu. Pokropiłam nasze posłanie mirrą, aloesem, wonnym cynamonem. Chodź i pijmy pieszczoty do rana. Nacieszmy się naszymi ciałami. Mego męża nie ma dzisiaj w domu, wyjechał, jest w dalekiej podróży, zabrał z sobą sakiewkę z pieniędzmi, ma powrócić dopiero w dniu nowiu. Tak uwiodła go licznymi namowami, przekonała gładkością swych warg. I słuchajcie teraz. I jak cielę na rzeź poszedł za nią, dał się złapać, głupiec na jej sznur.
W końcu strzała ugodzi go w wątrobę. Jest jak ptak, który śpieszy prosto w sidła, nieświadom, że przybliża swoją śmierć. Teraz więc posłuchajcie mnie, synowie, rozważcie to, co chcę wam powiedzieć. Niech żaden z was nie zbacza na jej drogę, niech się trzyma z dala od jej ścieżek, gdyż wielu przyprawiła o upadek i liczni są mężczyźni przez nią ścięci. Jej sypialnia to droga do grobu, to ścieżka wprost do komnat śmierci. Tak naprawdę, czytając to słowo, ja nawet nie muszę dużo mówić, to jest tak wymowne, ale zawsze, kiedy Bóg mówi o cudzołóstwie, to mówi o tym, że tak naprawdę prowadzi to do śmierci człowieka, na pewno duchowej. Prowadzi to do tragedii, do zranienia. Wiele osób bardzo długo się z tego podnosi. Wiele osób tak naprawdę traci zaufanie nie tylko do tej bliskiej osoby, ale bardzo często do Boga. Chociaż nie powinni, bo to przecież nie Bóg jest winien tego, tak? Ale często tak jest. Dzieci tracą zaufanie. Pomyśl o tym. I kończąc, żeby też nie przedłużać, bo chcę, żeby to były takie dosyć krótkie wykłady do pół godziny, chcę przeczytać wam o pięknie miłości małżeńskiej i o zachęcie, abyś trzymał się żony, jedynej kobiety w swoim życiu, abyś trzymała się męża, jedynego mężczyzny w twoim życiu. Pij wodę z własnej cysterny, świeżą wodę ze swojej studni. Czy twoje źródła mają wylewać się na ulicę, a strumienie wody na place? Niech do ciebie samego należą, a nie do obcych wraz z tobą. Niech będzie błogosławiony twój zdrój. Ciesz się żoną poślubioną w młodości, rozkoszną jak łania, wdzięczną jak gazela. Upajaj się, pieszcząc jej piersi. Bądź zawsze pijany jej miłością. Dlaczego masz pocieszać się obcą, obejmować łono cudzej? Mój synu, owszem, oczy Pana widzą każdą ludzką drogę. Nie jest mu obojętny żaden szlak człowieka. Bezbożny zaplącze się we własnych przewinieniach, spęta go na dobre własny grzech. Umrze on, ponieważ nie chciał żyć w karności, przez głupotę stoczy się na dno. Czyli Bóg nas zachęca do tego, abyś od młodości do końca swojego życia cieszył się żoną, cieszyła się mężem. I kiedy patrzysz na małżeństwa, które mają 70, 80 lat, to jest to wartość, kiedy możesz posłuchać tych ludzi, którzy przeżyli ze sobą całe życie w świętości, w czystości małżeńskiej. Tak? Będziemy mówić o seksie w małżeństwie, dlatego że tutaj to, co czytaliśmy, Biblia jest pełna tego, takich fragmentów, które o tym uczą i mówią.
Natomiast chcę Ci powiedzieć, patrząc na takie małżeństwa i na ich doświadczenie, przeszli problemy, różne sytuacje w życiu, kłopoty, czasami może jakieś konflikty, ale przetrwali i żyją ze sobą razem. I tak naprawdę warto od takich ludzi uczyć się. Warto na nich patrzeć i powiedzieć sobie, ja będę wierny swojej żonie. Powiedzieć sobie, będę wierna mojemu mężowi. Drogi przyjacielu, niech Cię Bóg błogosławi, kiedy wysłuchałeś tego. Ja za tydzień będę dalej kontynuował temat małżeństwo. Poruszymy inne oczywiście tematy. Myślę, że będzie to dla nas też w jakiś sposób wartościowe. Natomiast to, co jest najważniejsze, żyj z Bogiem. Jako małżeństwo żyjcie z Bogiem, bo to jest najlepsze, co możemy zrobić. Bóg jest najlepszym doradcą w małżeństwie. Biblia na ten temat tak dużo mówi. Bóg nie zostawił nas samych po to, żebyśmy robili to tak, jak sobie chcemy. Ale jeżeli chcesz być szczęśliwy, to żyj z Bogiem. Niech twoje małżeństwo będzie życiem z Bogiem. I to jest najlepsze, co możemy uczynić. Niech Cię Pan błogosławi.